W dziele Adama Mickiewicza, Pan Tadeusz, możemy odnaleźć wiele motywów, z których możemy skorzystać w wielu sytuacjach, na przykład na maturze. I dzisiaj właśnie motywami się zajmiemy. Motyw Arkadii. Przebywający we Francji Mickiewicz tęskni do ojczyzny. Pan Tadeusz miał w zamierzeniu autora pozwolić oderwać się od gwałtownych sporów emigracji po upadku powstania listopadowego. Poemat miał spełnić rolę pomostu do krainy szczęśliwości, do kraju lat dziecinnych, czyli Litwy z początku drugiej dekady XIX wieku. Kraj lat dziecinnych, on zawsze zostanie święty i czysty, jak pierwsze kochanie. Mickiewicz idealizuje obraz ojczyzny. Opisuje w Panu Tadeuszu Soplicowo, to ostoja polskości i staropolskich tradycji. Życie mieszkańców toczy się jednolitym, znanym rytmem. Odpowiedzialny gospodarz, sędzia, troszczy się o pracujących u niego ludzi. Dba o swoje gospodarstwo, bo wie, że ono zapewnia mu spokój i dostatek. Wszystko jest tu idealnie na swoim miejscu. Obraz Arkadii dopełniają znakomite opisy pięknej przyrody, pól, lasów, nieba, wschodów i zachodów słońca. W szerszym znaczeniu Arkadią, swego rodzaju rajem utraconym, jest Polska szlachecka. Następny motyw, jaki omówimy, to motyw domu. Litwa jest dla Mickiewicza domem, ojczyzną, którą zmuszony był opuścić. Przebywając stale w kraju, człowiek może nie doceniać tego, że może żyć wśród bliskich osób, znanych sobie od lat miejsc i krajobrazów. Czasem może już nawet ich nie zauważać, ale wszystko się zmienia, kiedy musi z tego domu wyjechać i nie może do niego wrócić. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Motyw ten odnosi się również do dworku w Soplicowie, który jest archetypem szlacheckiego domu. Ściany pełne są obrazów dawnych bohaterów, zegar z kurantem wygrywa melodię Mazurka Dąbrowskiego, a mieszkańcy dworku kultywują tradycję i przestrzegają dobrych staropolskich zwyczajów. Motyw buntu. Jacek Soplica, ojciec Tadeusza i brat sędziego, wiódł w młodości bardzo niespokojne, hulaszcze życie. Wtedy też przeżył bolesny zawód miłosny, kiedy stolnik na prośbę o rękę jego córki poczęstował Jacka czarną polewką. W gniewie trochę przypadkiem zabił stolnika i zapłacił za ten bunt infamią i wygnaniem. Dopiero głęboka przemiana i przybranie nowego nazwiska zakończyło okres buntu. Po tym już jako ksiądz Robak oddał się służbie na rzecz odzyskania wolności dla ojczyzny. Skromny i pokorny, ale uparty i konsekwentny, zyskał wśród szlachty ogromny autorytet. Jacek Soplica ostatecznie uwalnia się od grzechów młodości, od owoców swojego buntu, kiedy w czasie bitwy zasłania własnym ciałem ostatniego z Horeszków i ratuje go od pewnej śmierci. Motyw kobiety. Mickiewicz stworzył dwie, odmienne od siebie postaci kobiece. Telimena to kobieta dojrzała, świadoma swojej kobiecości, Obyta w świecie elegantka. Nie młoda już, ale wciąż piękna i pociągająca. Jest przykładem trzpiotki i kokietki. Jest kapryśna, zmienna w uczuciach i wciąż głodna uwagi i zainteresowania. Telimena zdaje sobie sprawę z upływającego czasu i podporządkowuje wszystko sprawie zdobycia męża i godnej pozycji u jego boku. Po niezbyt udanych próbach romansowania z Tadeuszem i z hrabią, na koniec zostaje żoną rejenta. Zosia to właściwie jeszcze dziecko. Telimena jest jej opiekunką i mentorką. Imponuje dziewczynie obyczajem i światowymi manierami. Tadeusz, widząc Zosię po raz pierwszy, postrzega ją niczym zjawę, jak piękne, ulotne zjawisko. W miarę rozwoju akcji w Zosi budzi się jednak kobieta i w finale widzimy w niej godną partnerkę młodego dziedzica Sopliców. Motyw przemiany. Przemiana jako znak pokuty to metamorfoza Jacka Soplicy. Z niepokornego szlachcica Soplica zmienia się w cichego i pokornego obrońcę ojczyzny. Mickiewicz potraktował motyw przemiany Jacka Soplicy jako pretekst do wskazania drogi, jaką powinna przemierzyć znaczna część Polaków. Przemiany doświadcza również Gerwazy, będąc świadkiem wyznania uczynionego na łożu śmierci przez księdza Robaka, odrzuca gniew i pragnie zemsty, które pielęgnował od śmierci stolnika. Stary Rębajło deklaruje, że zajmie się opieką dzieci Zosi i Tadeusza, czyli wspólnych potomków Sopliców i Horeszków. Motyw śmierci. Śmierć jest swoistą klamrą ujmującą losy Jacka Soplicy. Od przypadkowej śmierci stolnika, który zginął od kuli wystrzelonej przez rozgniewanego Soplicę, stolnik odmówił mu ręki swojej córki, rozpoczął się proces przemiany duchowej swawolnego szlachcica w księdza Robaka, oddanego sprawie ojczyzny patriotę. Śmierć Robaka, który wiele lat później własnym ciałem osłonił ostatniego z rodu Horeszków, była jednocześnie rehabilitacją Jacka Soplicy. Umierający ksiądz Robak wyjawił mu na łożu śmierci swoją prawdziwą tożsamość i zyskał przebaczenie od Gerwazego. Pozwoliło mu to umrzeć w spokoju i w poczuciu spełnionego obowiązku. Mickiewicz uwznioślił tę śmierć, czyniąc księdza Robaka narodowego męczennika.